Zadanie trzydzieste drugie. W układzie współrzędnych punkty A o współrzędnych cztery, trzy i B o współrzędnych dziesięć, pięć są wierzchołkami trójkąta A B C. Wierzchołek C leży na prostej o równaniu y równa się dwa x plus trzy. Oblicz współrzędne punktu C, dla którego kąt A B C jest prosty. Najpierw wyznaczymy równanie prostej przechodzącej przez punkty A i B, czyli skorzystamy ze wzoru na równanie prostej przechodzącej przez dwa punkty, gdzie to będzie x jeden, y jeden, a tu x dwa, y dwa. To wstawiamy. Y odjąć y jeden, czyli trzy, równa się y dwa, czyli pięć, odjąć y jeden, czyli trzy, równa yy, kreska ułamkowa w mianowniku x dwa, czyli dziesięć, odjąć x jeden, czyli cztery, pomnożone przez nawias x odjąć x jeden, czyli cztery. No i wykonujemy działania po podstawieniu do naszego wzoru. pięć odjąć trzy daje dwa, dziesięć odjąć cztery daje sześć, resztę przepisujemy. Czyli otrzymujemy y odjąć trzy równa się, skracamy ułamek dwie szóste, otrzymujemy jedną trzecią razy w nawiasie x odjąć cztery. Wymnażamy liczbę przez nawias, czyli y minus trzy równa się jedna trzecia razy x to jedna trzecia x, jedna trzecia razy minus cztery to minus cztery trzecie. Teraz przerzucę minus trójkę na prawą stronę równania, stąd y równa się jedna trzecia x odjąć cztery trzecie plus trzy. No i żeby dodać tutaj te dwie liczby, zamienię trójkę na ułamek dziewięć trzecich, abyśmy mieli takie same mianowniki. Otrzymujemy y równa się jedna trzecia x, minus cztery plus dziewięć daje nam plus pięć trzecich. Wyciągam całe, stąd y równa się jedna trzecia x plus jeden i dwie trzecie. No i tak wygląda równanie prostej przechodzącej przez punkty A i B. Teraz wiemy, że prosta przechodząca przez punkty B i C jest prostopadła do prostej przechodzącej przez punkty A i B. Zatem jeżeli mamy dwie proste i one mają być do siebie prostopadłe, to znaczy, że ich współczynniki kierunkowe, czyli liczby znajdujące się przy x, muszą być do siebie przeciwne i odwrotne. Zatem popatrzmy, jak wygląda u nas sytuacja. Nasza prosta przechodząca przez punkty A B miała postać y równa się jedna trzecia x plus jeden i dwie trzecie. A więc prosta przechodząca przez punkty B i C będzie miała przeciwny i odwrotny współczynnik. Zatem ten współczynnik będzie wynosił minus trzy. No i wstawiając do wzoru ogólnego funkcji, yy, otrzymujemy y równa się minus trzy x plus b dwa. Teraz skorzystamy z faktu, że dodatkowo do tej prostej należy punkt B o współrzędnych dziesięć, pięć. Zatem wstawimy do tego wzoru za x dziesięć, a za y pięć, wyliczając b dwa. Y równa się minus trzy x plus b dwa, czyli pięć równa się minus trzy razy dziesięć plus b dwa. Otrzymujemy pięć równa się minus trzy razy dziesięć to minus trzydzieści plus b dwa. Przerzucam minus trzydzieści na stronę lewą. Otrzymuję, że b dwa jest równe trzydzieści pięć. A więc równanie prostej przechodzącej przez punkty B i C ma postać y równa się minus trzy x plus trzydzieści pięć. No i teraz zauważmy, że punkt C leży w punkcie przecięcia się tych dwóch prostych, czyli tej prostej y równa się dwa x plus trzy i y równa się minus trzy x plus trzydzieści pięć. Więc muszę rozwiązać układ równań. No, rozwiążę go metodą przeciwnych współczynników, czyli, yy, na początek przerzucę sobie na lewą stronę wszystko z literami, a na prawej zostawię liczby, czyli dwa x przerzucam na stronę lewą, a w drugim równaniu minus trzy x przerzucam na drugą stronę i otrzymuję minus dwa x plus y równa się trzy, a w drugim równaniu trzy x plus y równa się trzydzieści pięć. No i tak jak mówiłem, metoda przeciwnych współczynników, skupimy się na y, więc pierwsze równanie przemnożę przez minus jeden. Minus dwa x razy minus jeden to dwa x, y razy minus jeden to minus y i trzy razy minus jeden to minus trzy. Drugie równanie przepisuję. No i teraz popatrzmy. Mogę odkreślić, wykonujemy, wykonujemy dodawanie stronami, więc dwa x plus trzy x to pięć x, minus trzy plus trzydzieści pięć to trzydzieści dwa. Gubię piątkę, dzieląc obie strony równania przez pięć, stąd x jest równy trzydzieści dwie piąte, czyli nic innego jak sześć i dwie piąte. Teraz biorę sobie którekolwiek równanie, czyli powiedzmy y równa się dwa x plus trzy i do niego za x wstawimy sobie sześć i dwie piąte, czyli y równa się dwa razy sześć i dwie piąte plus trzy, czyli y równa się dwanaście i cztery piąte plus trzy, czyli y równa się piętnaście i cztery piąte. Znaleźliśmy w ten sposób współrzędne punktu C. Pierwsza współrzędna to sześć i dwie piąte, a druga piętnaście i cztery piąte.